Cześć, dzisiaj krótko, taką mam nadzieję, Wojtek Sokół i Wesołych Świąt. To jest książka, która miała swoją premierę w drugiej połowie grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i ja powiem Wam szczerze, pierwotnie miałem jej nie kupować w ogóle, dlatego że, znaczy w ogóle, a może i w ogóle, ale na samym początku nie miałem takiej chęci, żeby ją kupić zaraz po premierze, dlatego że tak, po pierwsze mam już kilka książek z tego wydawnictwa Wojtka Sokoła, które nazywa się Wydałem. I to, nie ukrywam, są książki, które były takie mikroskopijne, jeżeli chodzi o liczbę stron. To były też książki, które pod takim kątem, umówmy się, literackim, fabularnym, pod takim kątem, pod którym staram się książek nowych szukać i te książki nowe kupować. Wiedziałem niestety, że to nie będą książki, które wywrą na mnie nie, nie wiadomo jakie wrażenie. To będą książki na pewno dobrej jakości, ale też nie będą to arcydzieła. I w sumie, biorąc pod uwagę te książki, które do tej pory z wydawnictwa wydałem, przeczytałem, tak właśnie było. Odezwał się do mnie znajomy, który zobaczył reklamę Wesołych Świąt i zapytał, czy tą książkę no, planuję kupić. Mówiłem mu, że niby nie, ale tak mnie namówił, że ją <laughs> jednak zamówiłem. I, i bardzo się cieszę, że to zrobiłem. Zacznę od tego, że tę książkę można nabyć tylko i wyłącznie poprzez wydawnictwo, no, przez sklep wydawnictwa, czyli na wydałem kropka com. Nie ma jej w żadnych Empikach, na Allegro, w żadnych innych księgarniach. I mówię o tym dlatego, że przyzwyczajony, to nie ukrywam, do nieponoszenia kosztów za dostawę, no to jest jakieś tam utrudnienie, które, nie wiem, kilka czy kilka, no kilkanaście złotych bardziej, bo około chyba piętnaście ta wysyłka kosztuje. No jest jakieś takie, no już okej, biorąc pod uwagę dzisiejszy świat, te, te, to jak ten handel internetowy działa, no to jest jednak znaczący dodatek do ceny książki, który trzeba ponieść, jeżeli konkretny tytuł, no akurat w tym wypadku Wojtka Sokoła, chce się przeczytać. To mnie też w jakiś tam sposób powstrzymywało, ale książkę zamówiliśmy wtedy po, po, po tej rozmowie ze znajomym. On swój egzemplarz, ja swój i drugą moją obawą związaną z książką Wojtka Sokoła była cena. To była książka za sześćdziesiąt pięć złotych, tam chyba była możliwość też zamówienia takiej wersji deluxe chyba za dziewięćdziesiąt, jeśli dobrze pamiętam. Ale dlaczego ja tak o tych cenach ciągle? No słuchajcie, nie będę ukrywał, że ja czytam załóżmy osiem, dziewięć, dziesięć książek miesięcznie. Jest to jakiś wydatek w skali, załóżmy roku, kupienie, nie wiem, stu książek.
rocznie wiąże się z wydaniem iluś tam tysięcy, więc no, jeśli sobie patrzę w Empiku z dostawą za zero jest książka, którą również bardzo chcę przeczytać, a kosztująca, nie wiem, czterdzieści złotych, no to tutaj za osiemdziesiąt, no mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. No nie, nie, nie będę ukrywał, że ceny książek są jakie są i że one wpływ na mój budżet jakiś mają, no nawet nie jakiś, dość znaczący przy tej skali książek, które po prostu lubię czytać miesięcznie. Ale biorąc też pod uwagę, że ta książka ma ponad trzysta stron i jest tutaj czytania dużo, bo ona też jest taka sama w sobie dość wysoka, to pomyślałem, że jeżeli ona będzie dobra, jeśli chodzi o tą warstwę literacką, jeżeli po prostu dostarczy mi rozrywki, to już pal licho te pieniądze, pal licho tą dostawę, to jest jednak Wojtek Sokół. I ja tak Wam na początku powiedziałem, na początku tego filmu, że pewnie bym nie zamówił tej książki, no na pewno nie chciałem jej zamawiać zaraz po premierze, chciałem po prostu, mówiąc szczerze, poczytać trochę opinii na jej temat. Chciałem zobaczyć, co inni na temat Wesołych Świąt sądzą, bo no, trochę się wyleczyłem, powiem Wam szczerze, już też z kupowania takich książek, takich popularnych twórców, dlatego że widzę gdzieś reklamę, bo niestety też nie mam zbyt dużo dobrych doświadczeń, jeżeli chodzi o książki, o, jeżeli chodzi o książki od osób, które no, pisarzami nie są na co dzień. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. No, jeżeli kupuję książkę, załóżmy od Karla Owego Knausgarda, no to tam wiem, czego się mogę spodziewać po przeczytaniu pierwszej, pierwszej książki. No, też wiem, jaką to jest pułapką, co ja w tym momencie mówię, jeżeli chodzi o debiutantów. Ale też niestety, jeżeli chodzi o debiutantów, to ja zwykle, czytając książki tych wspomnianych twórców, no trafiałem jednak na rzeczy miałkie. Nie trafiłem jeszcze do tej pory na rzecz porywającą od kogoś, kto na co dzień nie zajmuje się pisarstwem. Mam nadzieję, że to tłumaczenie do Was jakoś dociera i Was przekonuje. No jeśli nie, no to przykro mi. Natomiast wracając do Wojtka Sokoła, ja temu człowiekowi oddałem bardzo dużo czasu w postaci no, przesłuchanych piosenek. Od, odkąd pojawił się w Polsce rap, od czasu, gdy, gdy te wszystkie gwiazdy się rodziły. E, właśnie między innymi Wojtek Sokół, czy no, wtedy działając w W, w W W O z Jędkerem, czy później z Pono e, świętej pamięci, czy później już wydając płyty e, solowe, ja byłem zawsze wielkim fanem twórczości Sokoła. E, oczywiście wtedy też pojawiło się wielu innych znakomitych raperów, ale no nie kojarzę, żeby mm, któryś z nich napisał tak dobrą książkę, jak napisał Wojtek Sokół. Czytałem książkę Rahima, e, czytałem książkę... Mm, kurczę, pewnie bym jeszcze znalazł e, jakąś inną e, książkę, którą, którą popełnił raper e, lub ktoś właśnie z tą sceną e, bliżej związany, no nie pomnę teraz. Ale z, słuchajcie, sześć minut ględzę, a jeszcze Wam nie powiedziałem nic na temat tej historii. E, bo Mamy tutaj do czynienia z kilkoma dniami, świątecznymi dniami, bo cała akcja zaczyna się w Wigilię, kończy dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mamy tutaj do czynienia z kilkoma mm, sytuacjami, z kilkoma bohaterami i z kilkoma narratorami, którzy opowiadają nam swoje doświadczenia z tego czasu świątecznego. I niech Was nie zmyli tytuł. Wesołych Świąt to oni sobie życzyć mogli, ale z tych życzeń to akurat w przypadku większości tych ludzi niewiele wynikało. To jest komedia. To jest komedia z taką domieszką kryminału, też w pewnych względach, w, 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 w pewnych fragmentach mógłbym powiedzieć, że z takim thrillerem. Jest to też wejście w tematy bardzo osobiste, w tematy tak bardzo trudne rodzinnie, że w niektórych sytuacjach no, zapominałem, że czytam tak naprawdę o też innych bohaterach, którzy pojawili się już wcześniej, a którzy byli totalnymi matołami i którzy no, w zamyśle też mieli pojawić się za chwilę. Dało się po prostu o tym zapomnieć. Sokół manewruje pomiędzy gatunkami, pomiędzy taką, powiedzmy, literaturą, która skłania do refleksji, a z drugiej strony daje nam do, do, do tak naprawdę takiego zniszczenia poprzez śmiech niektórych bohaterów, którzy naprawdę są takimi idiotami, że aż, aż, aż czasami było mi ich szkoda, ale czytało się o nich i tych, o tych ich przygodach wręcz fantastycznie. To, ile ta książka dostarczyła mi radości, takiej prostej radości po prostu z czytania, bo abstrahując od tych momentów, które były w tej książce mm, trudniejsze ze względu na, ze względu po prostu na trudną sytuację danego bohatera, no to całość jest utrzymana w takim klimacie groteskowym, w takim klimacie, gdzie tylko czekamy, co jeszcze za chwilę się wydarzy, a co pociągnie tych bohaterów w jeszcze gorszą sytuację, w jeszcze gorsze położenie niż są obecnie. Fantastycznie się to czyta po prostu. Język, którego używa Sokół, jeżeli tego autora znacie z jego działań rapowych, to doskonale wiecie, że nie jest to język parlamentarny. Tyle bluzgów, ile się tutaj sypie, to to myślę, że do twórczości Sokoła mogę porównać jak najbardziej twórczość Kuby Żulczyka. Swoją drogą Kuba Żulczyk tę książkę przeczytał przed jej publikacją. Sokół mówił w jednym z wywiadów, że brał pod uwagę opinię między innymi właśnie Kuby Żulczyka na temat, na temat tej, tej, tej książki, która w ogóle swoją drogą, taka ciekawostka, miała być krótkim opowiadaniem, które zostało dodawane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jako takie życzenia świąteczne. Boże, tylko już nie przypomnę sobie, z jakiej okazji to Sokół rozdawał chyba na, za, za zakupy w jego wydawnictwie, tak mi się wydaje. Kup, kupując jakąś książkę po prostu wtedy wydałem Sokół fragment, fragment, z którego później narodziła się ta książka, po prostu dodawał do, do zakupów. Bardzo się cieszę, że ta książka powstała, bardzo się dobrze przy niej, tak jak już e, myślę, że wybrzmiało, bardzo dobrze się przy niej bawiłem. Mam nadzieję, że pojawi się ekranizacja tego, bo oglądałoby się to znakomicie. To, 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 to jest naprawdę no, literatura, która bardzo mocno przypomina Ślepnąc od świateł, która bardzo mocno przypomina Dawno temu w Warszawie, bo i akcja dzieje się w Warszawie, ale też istotne jest to, że nie, nie jest to mm, tak bardzo mm, ingerujące w samą twórczość i w samą akcję. To miejsce po prostu nie jest na pierwszym... <laughs> Jezu, to miejsce nie jest na pierwszym miejscu, chciałem powiedzieć. Warszawa nie gra tutaj em, głównych skrzypiec, nie jest, em, powiedzmy, e, czymś, co, co, co bardzo by przeszkadzało osobom nie z tego miasta, aby w tą, w tą historię się wciągnąć. To była jedna z lepszych tego typu książek przeczytanych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przeze mnie. Znaczy mówię tego typu jako takie pomieszanie kilku gatunków, o czym powiedziałem Wam wcześniej, jako książka, która z założenia ma tylko bawić, nie uczyć, jako po prostu znakomita rozrywka na święta. Gorąco Wam Wesołych Świąt polecam. Oczywiście czytając ją w tym okresie, który mamy teraz, no czy już jest za nami ten świąteczny, będziemy się, myślę, że bawić jeszcze lepiej, ale Wojtek Sokół i, i, i jego debiut wejdzie nam znakomicie czytelnikom, wydaje mi się, w każdym, w każdym innym okresie roku. I tyle. No, nie mam tutaj nic więcej do powiedzenia. E, ufam, że tak jak też chyba wspomniałem Wam już wcześniej, że Sokół na tej książce swojej przygody z literaturą nie skończy. E, Kolejne, gdyby miały się pojawić, będę już kupował bez żadnych obaw i, i nie kosztują tyle, ile mają kosztować, bo w zamian za taką rozrywkę warto te kilkadziesiąt złotych zapłacić. Także jeżeli się obawialiście ceny wysyłki i, i, i tego, co w Wesołych Świąt dostajecie, to myślę, że też z czasem będzie się pojawiało więcej takich opinii jak moja, że, że warto się bliżej temu dziełu przyjrzeć. Tyle na dzisiaj, drodzy Państwo. Niezmiennie Wam dziękuję za czas, który poświęciliście na obejrzenie tego filmu i pewnie widzimy się już niedługo z kolejnym jakimś materiałem dotyczącym książki, książek. Zobaczymy. Zdrowia życzę, trzymajcie się ciepło. Cześć.